Co to jest? To chyba ciastko, ale jakieś dziwne. Jest takie słodkie, podoba mi się. Ted, nie spiesz się, najpierw sprawdźmy kartki. Dobra, dobra, tylko nie bij mnie więcej. Kurczę, będę musiała wycinać ciastko bez użycia rąk. Frajerka, a nam się poszczęściło. Jesteście tacy niemili, nie szkodzi, i tak sobie poradzę. Chyba będziemy musieli się spieszyć. Nie ma ani minuty do stracenia. Dobrze, że mogę używać dwóch rąk, w ten sposób pójdzie mi szybciej. Masz rację, a z jedną ręką nie dam rady. Może spróbuję wygryźć wszystkie niepotrzebne elementy. Nie myśl, że się poddam, Suzy. A tak przy okazji to jest pyszne. A co ja mam robić bez użycia rąk? Jest chyba tylko jedno wyjście. Będę musiała użyć czoła, mimo że to bardzo boli. Ale działa! Fajnie, mam szansę na wygraną. Lucy raczej nie cofnie się przed niczym. Muszę się postarać, żeby zdążyć. O nie! Moje ciastko się złamało! Fu, co to jest? Nie podoba mi się to. Wystarczy! Ech, tym razem nawet dwie ręce mnie nie uratowały. Przegrałam. Nie chciałbym być na miejscu Suzy. Lucy, pospieszmy się! O nie, ja też przegrałam. Niepotrzebnie się tak spieszyłam. Zaraz się zacznie, odsunę się! Jak mokro, to okropne uczucie. Zostałem tylko ja. Nie można się poddawać, bo to się źle skończy. Czas minął. Niesamowite, udało mi się, zwycięstwo. To niesprawiedliwe, po prostu miałeś szczęście. Na co się wkurzacie? Przestańcie. Frytki i sos? Super. Wreszcie zjemy porządny posiłek. Zaklepuję tę kartkę. No i dobra. Dwie ręce, fajnie. Cieszę się, że dostałam tę kartkę. A ja mam jedną. Nieźle, ale mogło być lepiej. Ja mam największego pecha, więc przestańcie narzekać. Proponuję, żebyśmy zaczynali. Jestem gotowa, nie mogę się doczekać, kiedy spróbuję tych chrupiących frytek. O nie, co ja widzę? To sos chili. To może się źle skończyć. Wiedziałem, że gdzieś jest haczyk. Nienawidzę ostrych przypraw. Boję się swojej reakcji. Mam wrażliwe receptory. Jak na razie jest okej. Ale z twoich ust leci dym. A teraz z uszu. To nie jest fajne uczucie. Muszę je zatkać. Tak lepiej. Szczerze mówiąc, nie wyglądasz dobrze. Aż strach pomyśleć, co się z nami stanie. Może nie będzie tak źle. Jestem gotowy, żeby spróbować tego sosu. Dodam tylko troszkę. Właśnie tak. Chyba żartujesz. Nie ma mowy. Potrzebujesz więcej sosu. A teraz smacznego.
Zaczęło się tak dobrze, zepsułaś mi jedzenie, Lucy. Jestem pewien, że po tym wszystkim moja głowa eksploduje. Dobra, nic nie mogę na to poradzić. Życzcie mi powodzenia. Wyobrażam sobie, jakie to obrzydliwe, bądź silny. Zaczyna robić mi się gorąco. O nie! Nadchodzi ogień! Pomocy, palę się! To straszne! Poparzyłem sobie rękę! Co za miła bryza, nie przestawaj. To już jednak przesada. Zepsujesz mi fryzurę. Ted, przestań! Dobra, już mi ulżyło. Co ty sobie myślisz? Że teraz twoja kolej? Nie da się zaprzeczyć, chociaż wolałabym odłożyć ten moment na później. I jak wrażenia? Są naprawdę dobre, lubię frytki. Ale zupełnie zapomniałaś o sosie, dodaj go. Dzięki za przypomnienie. A było już tak dobrze, po co to psuć? Pozwól, że ci pomogę, Suzy. Nie musisz mi dziękować. Nie miałam zamiaru. O nie, jak mi gorąco! Pomocy! Wow, to jest piękne! Prawdziwy pokaz fajerwerków! Trzeba założyć okulary, ogień jest zbyt oślepiający. Co tak siedzicie? Spójrz tam, Suzy! Ojej, co ja widzę? Chyba wypaliłam dziurę w suficie. Teraz mamy wspaniały widok. Co to jest?
What the?
Fu, ochyda! Głupie ptaszyska! To na szczęście, daj spokój. To nie jest śmieszne. Wow, czarna guma do żucia. Nigdy takiej nie widziałem. Pospieszmy się i sprawdźmy kartki. Chciałbym mieć szczęście. Super! Wszechświat mnie usłyszał. Kurczę, tylko jedna ręka, szkoda. Dlaczego znów los nie jest dla mnie sprawiedliwy? Nie chcę jeść bez użycia rąk. Dajcie spokój, tak czy inaczej każdy z nas dostanie gumę. Po prostu ja mogę ją łatwiej zjeść niż wy. Wow, jaka piękna! A jaki aromat! Nadszedł czas, żeby ją spróbować. Świetnie, bardzo mi się podoba. Zostało jeszcze troszkę, chcę zjeść wszystko na raz. Ted, zachowujesz się, jakbyś nigdy w życiu gumy nie widział. Po prostu umiem cieszyć się życiem, nie to co ty. Spójrz, jakiego balona zaraz nadmucham. Dobra, zaczynaj, a ja go przebiję. Co za głupi żart. Nie gadam z tobą. Będę musiał dać Lucy nauczkę za to, co zrobiła. Nie obraża się, Ted. Już się nie obrażam. Co ty zrobiłeś? Nie mogę ruszyć ręką. Fuj, ta guma jest w ślinie. To obrzydliwe. Pomyślałem, że trochę sobie pożartuję, tak jak ty ze mnie. Straciłam apetyt. Jak mam teraz otworzyć gumę, skoro mogę używać tylko jednej ręki?
Pomóżcie mi, przykleiłam się! Ups, to wyszło niechcący. Dzięki, Ted, zapamiętam to. Zupełnie zapomnieliśmy o Suzy, teraz jej kolej. Obawiam się, że to nie będzie łatwe. Guma ciągle mi się wymyka, jak to otworzyć? Postaraj się bardziej, powinno ci się udać. O nie, wpadła do kosza. Co mam teraz zrobić? Będę musiała wstrzymać oddech i spróbować ją wyłowić. Ostrożnie, Suzy, wszystkie śmieci lecą prosto na nas. Pomocy, nic nie widzę. Ojej, ma kosz na głowie, co za zwrot akcji. Suzy, podążaj za dźwiękiem. Jesteś tutaj, brawo, a teraz siadaj. Udało mi się zdobyć gumę. A wraz z nią mnóstwo śmieci. I co z tego, było warto? Jakie to pyszne! Patrzcie, to Fanta! Jakie duże butelki, super! Nie zapominajcie o kartkach. Sprawdźmy, co mamy. Nareszcie dwie ręce. Długo na to czekałam. A ja znowu mam jedną. To już tradycja. To znaczy, że ja będę musiał pić Fantę bez użycia rąk? To zła wiadomość. Nie wydaje mi się, żeby to było wygodne. Schowaj ręce, Ted. Takie są zasady. Dobra, i tak nie ma sensu się z wami kłócić. Masz rację, nadszedł czas, żeby spróbować tych pyszności. Bardzo wygodne jest otwieranie butelki dwoma rękami, a jeszcze wygodniej jest trzymanie nimi butelki. Co za smak, jestem zachwycona. Nie chcę się zatrzymywać. Jestem gotowa wypić to do ostatniej kropli. Uwielbiam Fantę. W końcu udało mi się ugasić pragnienie. Ojej, butelka przystała się do moich ust. To naprawdę zabawne. Nie śmiej się, Ted. Suzy, pomogę ci. Dziękuję, Lucy, jesteś prawdziwą przyjaciółką. Moje usta są teraz bardzo obolałe. Nie mogę ich dotknąć. Przecież to jest naprawdę śmieszne. Mówiłam ci, żebyś się nie śmiał. No to teraz moja kolej na te pyszności. Mam nadzieję, że uda mi się otworzyć butelkę jedną ręką. To wcale nie jest takie proste. Wiem, że można uderzyć nią o stół. To może się udać. Kurczę, to nie działa. Chyba zbyt mocno wstrząsnęłam Fantę. O nie, zaraz wybuchnie! O Boże! Co ty zrobiłaś, Lucy? Przepraszam, chciałam tylko otworzyć butelkę. Kurczę, cała Fanta się rozlała, nic mi nie zostało. To niesprawiedliwe. Przez ciebie jesteśmy cali mokrzy. Przykro mi, ale nic nie możemy na to poradzić. Dobrze, że moja butelka jest cała. Muszę tylko wymyślić, jak ją otworzyć. Spróbuję zrobić to zębami, są bardzo mocne. Udało się! A teraz mogę się napić. Jak to zrobiłeś? To niewiarygodne. Dla takich przysmaków jestem gotowy na wszystko.
Szczerze mówiąc, wygląda to obrzydliwie. Zgadzam się z tobą, Suzy. Po prostu jesteście zazdrosne. Spójrzcie, wypiłem prawie wszystko. I to wcale nie było trudne.
Chińskie makarony? Super! Zobacz, ile ma sosu. Już mi ślinka cieknie, więc nie zwlekajmy. Hej, Suzy, chciałem wziąć tę kartę. Tak się cieszę, że tego nie zrobiłem. A, użyję obu rąk. A ja mam tylko jeden. To też nie jest źle. Czy to oznacza, że będę musiała jeść bez użycia rąk? To wszystko. Ach, dlaczego musiałam wziąć tę kartę?
To szkoda, Suzy. Spójrz na mnie, a twój nastrój od razu się poprawi. No dalej! Trzymaj nos do góry!
Nieśmieszne, Ted.
Cóż, myślę, że to naprawdę zabawne. Moje kluski są takie soczyste. Jest tu tyle sosu.
To jest apetyt.
Wow, jaka prędkość! Dlaczego patrzysz na mnie w ten sposób? Byłam naprawdę głodna. To wszystko. Makaron się skończył. Wow, Suzy, zostało ci jeszcze całkiem sporo. Wezmę trochę.
Nie ma mowy! Nawet o tym nie masz! Chcesz trochę makaronu? Walcz o niego!
Zabrałeś moją broń.
Moje pałeczki mnie nie zawiodły. No cóż, czas jeść. Cóż, nie mogę złapać makaronu. Nie potrafię tego zrobić. Co mam z tym zrobić? Wygląda na to, że będę musiała jeść makaron w ten sposób. Nie sądzę, że potrzebuję tych pałeczek. Poradzę sobie bez nich. Super, miałem rację. Znów mam apetyt. Myślę, że wiem, jak zaspokoić głód.
Po prostu zrobię dziurę na dnie jej wiaderka, wtedy kluski Suzy będą moje. Wygląda na to, że działa. Mam to! Chodźcie tutaj, soczyste kluski. Jakie to fajne! Jestem geniuszem! O, cześć Suzy.
Co tu się dzieje? Ted, czy ukradłeś moje kluski?
No dalej, nie denerwuj się. Teraz, Lucy.
Obawiam się, że to nie będzie łatwe, ale spróbuję sobie poradzić. Cóż, wydaje się, że działa. Cóż, ja się nie śpieszę.
Lucy, Lucy!
Tak wolno. Myślę, że lepiej się zdrzemniemy. Pyszne. Lubię cieszyć się każdym makaronem.
Suzy, przestań chrapać. Nie mogę spać.
To wystarczy, Ted. Wstań. No cóż, Lucy jeszcze nie skończyła.
Wiem, jak przyspieszyć proces.
Co robisz, Ted?
Pomagam ci. Ze mną zjesz te kluski w mgnieniu oka. Po prostu otwórz szerzej usta.
No dobrze, dodamy trochę więcej. Ach, kto potrzebuje pałeczek? Wcisnę je rękami. No dalej, Lucy. Ruszaj szczęką.
Pomocy! Nie mogę oddychać! Makaron utknął mi w gardle.
I wypluła je prosto na mnie. Och, jakież to obrzydliwe. Teraz jestem pokryty makaronem i śliną.
To wszystko twoja wina, Ted.
Jaki boski zapach. Doprowadza mnie do szaleństwa. To moja karta. Otwórz je. Super, znowu dwie ręce. Jestem szczęściarzem.
To nie wystarczy. Szkoda. No dobrze. Nie wiem, na co narzekasz. Spójrz na moją kartę.
Ktoś dziś ma pecha. Wyraźnie to nie ja. Moje ręce są gotowe. Muszę przeciąć pizzę nożem. Chcę usunąć ciasto i zostawić tylko nadzienie. Super, zrobione. Wow, spójrz, jaki duży krąg. Prawie jak obręcz. Suzy, daję to tobie.
Co to za głupi żart?
Ty po prostu nie wiesz, jak się bawić. Nie będę tracić na ciebie więcej czasu. Zwłaszcza, że mam coś do zrobienia. O, jaka pyszna pizza. Aż chcę się oblizać palce.
Nigdy nie zrozumiem, jak możesz jeść tak szybko.
Lata treningu, Lucy. To wszystko udało mi się.
Świetnie. Teraz moja kolej.
Dokąd sięgasz tymi rękami? Tylko jedną.
Dzięki, że mi przypomniałeś, Ted. Dam sobie z tym radę. Po prostu zroluj pizzę w rulon. Wygląda całkiem fajnie, prawda? Och, i naprawdę pyszne. Ted, miałeś rację. Jestem prawdziwym geniuszem. Wymyśliłem świetny plan. Wow!
Brawo! Nie spodziewałam się tego po tobie.
Suzy, to tylko ty.
Nie wiem, od czego zacząć. Spróbuję ugryźć. Wow! Zabrałeś całą pizzę naraz.
I upuścił to na podłogę. Nie, znowu. Co mam teraz zrobić? Suzy, przestań. Wkrótce utoniesz w swoich łzach. Dlaczego nie weźmiesz mojej pizzy?
Ech, już go całego oślinisz. Nie chcę. Cóż, nie odmówię. Dzięki, Lucy. Suzy, jesteś taka nudna. Nie wierzę własnym oczom. To są ciasta. Takie ogromne.
Mam nadzieję, że to nie jest sen. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Chłopaki, szybko uporządkujmy karty. Hurra! W końcu mam szczęście.
Niesamowite.
Dwie ręce naraz.
Cieszę się z tobą.
Też sobie radzę. Myślę, że jedna ręka wystarczy.
Nie. O, nie mogę jeść ciasta bez użycia rąk.
Bądź silny, Ted. Wierzymy w ciebie. Jestem gotowy zacząć. Są pyszne, świeże jagody.
Wezmę truskawki. Jakie soczyste.
A co z innymi? Też są pyszne. Cóż, nadszedł czas przejść na następny poziom, czyli ciasto. Zaczekaj. Jakie miękkie. Tyle kremu w środku. To po prostu boskie.
O, to wygląda obrzydliwie. Nie sądziłem, że Lucy jest taką świnią.
Nie macie pojęcia, jakie to jest pyszne.
Wow, już prawie wszystko zjadłem i nie żałuję. Brawo! Jesteś bohaterem.
I pójdę za twoim przykładem. Spróbuję cię prześcignąć, mistrzu, i zaskoczyć cię. Ten ostry nóż mi w tym pomoże.
Wow, to wygląda niesamowicie.
Nie bój się, Ted. Mam wszystko pod kontrolą.
Ona mnie przeraża!
Mój tort jest już całkiem blisko.
Super, muszę spróbować.
Gdyby tylko mogła szybko schować ten miecz.
Ted, na co czekasz? Jedz swój tort.
Och, zupełnie o tym zapomniałam. Tak jest. Zacznę od jagód, tak jak Lucy. Jest ich tak dużo. Wow! Czuję się, jakbym przeniosła się z powrotem do lata. Dobra, chwila. Zniszczę to ciasto.
To nietypowy sposób.
Uch! To jedyna możliwa w mojej sytuacji.
To nie wygląda zbyt estetycznie.
Ale naprawdę mi się podoba. Hej, Lucy, odłóż ciasto na miejsce.
Przepraszam, Ted. Po prostu znowu chciałem coś słodkiego.
Ale to ciasto jest moje.
Dobrze, niech tak będzie. Weź to.
Są takie dziwne.
Frytki, wreszcie coś satysfakcjonującego. Chłopaki, uporządkujcie karty.
Jesteście wszyscy gotowi? Otwórzcie.
Czy naprawdę mam szczęście? Super, mam dwie ręce na raz.
Jedna ręka? Dobrze, wystarczy. Oto jest.
Och nie, to niesprawiedliwe. Co ja będę jadł?
Ktoś będzie głodny.
Zdecydowanie nie ja. Jestem gotowy. Muszę tylko przykryć się tym serwetką. Dobrze, zaczynajmy. To mój ulubiony sos barbecue. Czas wykąpać w nim frytki. Super, pachnie niesamowicie. Spróbuję tego.
To świetnie. Będę się delektować każdym kęsem. Wow! Powoli zanurzając to w sosie i jedząc.
Może powinnaś się trochę pospieszyć.
Cóż, nie wiem. No dobrze. Niech będzie. Jeśli prosisz, postaram się przyspieszyć. Myślę, że idzie mi całkiem dobrze.
Dobra robota, Suzie, nie zwalniaj. Czekamy na ciebie. Uff, udało ci się.
Możesz być ze mnie dumny.
Zdejmij ze mnie serwetkę. Nic nie widzę. Suzie, czy możesz być bardziej ostrożna?
Wtedy palisz. O, przepraszam. Przypadkowo oblałem cię sosem. Zaraz to wytrę. Poczekaj chwilę.
Mam nadzieję, że to się nie powtórzy. W porządku, trochę się rozładowałem. Teraz mogę przejść do ziemniaków. Najpierw zacznę od sosu. Otworzenie go jedną ręką nie będzie łatwe. No nieźle. Pozostają już tylko frytki.
Tak, super. Wszystkie są w moich ustach. Teraz dodam sos. Jestem całkiem dobry w tym. Muszę to tylko połknąć.
Bardzo smaczne, uwielbiam to.
Och, zostały jeszcze ziemniaki.
Świetnie, to jest na deser. Rzucę to do góry i złapię, patrz.
Ojej, coś poszło nie tak. Pomóż mi. Sos uderzył mnie prosto w oko.
W porządku, rozumiem, nie mogę liczyć na twoją pomoc.
Każdy sobie rzepkę skrobie. W takim razie będę musiał sobie jakoś poradzić. Nie mogę otworzyć sosu. Chociaż jeśli obrócę go na bok... Świetnie, udało się. Wylałem go na stół. Super. Odrażające. Dlaczego ona to robi? To jest to, co muszę zrobić. Wleję to tutaj na ziemniaki i one połączą się z sosem. Nie mogłem wymyślić nic innego. Wydaje się, że całkiem dobrze to wychodzi. Teraz muszę tylko dobrze wszystko wymieszać.
To nie wygląda zbyt dobrze, ale to dobry plan. Świetnie sobie radzisz, Lucy.
I już prawie skończyłem. Muszę tylko wziąć ostatni kęs. Ucieka ode mnie.
Lucy, myślę, że posunęłaś się za daleko.
To było dużo zabawy, Ted.